W siedemdziesiątą piątą rocznicę Bitwy Warszawskiej w Ossowie i Radzyminie odbyły się uroczystości z udziałem weteranów wojny dwudziestego roku. Rosja zdecydowanie odrzuca militarną część amerykańskiego planu zakończenia wojny w byłej Jugosławii. Panorama, Krystyna Czubówna, dobry wieczór Państwu. W siedemdziesiątą piątą rocznicę Bitwy Warszawskiej w Ossowie odprawiono mszę świętą w intencji poległych za ojczyznę w wojnie dwudziestego roku.
W mszy uczestniczył prezydent Lech Wałęsa, przedstawiciele parlamentu, rządu, generalicja i kombatanci. W homilii biskup Leszek Sławoj Głódź przypomniał, że Bitwa Warszawska miała wymiar militarny, polityczny, ale także religijny. U wrót Warszawy walczyliśmy o wiarę świętą przeciwko ateizmowi, powiedział biskup.
Był czas, że tylko po kruchtach przyciszonym głosem wspominaliśmy, mówiliśmy o tym dniu, o tej dacie, o tamtych zdarzeniach. A przecież i potem, w dwadzieścia lat później, tych czterdziestoletnich już legionistów wywożono na Sybir.
Podczas uroczystości na mapie plastycznej zaprezentowano przebieg Bitwy Warszawskiej. Prezydent Lech Wałęsa przypomniał, że Polacy byli jednym z największych narodów pozbawionych własnego państwa.
Bolszewicka Rosja głosiła prawo narodów do samostanowienia. Narodom imperium niosła jednak na, magnet, na bagnetach propozycję władzy radzieckiej.
Po południu na cmentarzu żołnierzy wojny dwudziestego roku w Radzyminie odprawiono mszę świętą. Uczestniczył w niej prezydent, premier, marszałkowie Sejmu i Senatu, wojsko, kombatanci oraz mieszkańcy Radzymina.
Tu było polskie Verdun i tu był cud nad Wisłą.
Na warszawskim cmentarzu Powązkowskim hołd poległym złożyli przedstawiciele polskiej prawicy. Bitwa Warszawska była kulminacyjnym momentem wojny polsko-radzieckiej. W czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Armia Czerwona pod dowództwem marszałka Tuchaczewskiego rozpoczęła ofensywę, której celem było dotarcie do rewolucyjnych Niemiec i wsparcie tamtejszych komunistów. siedemdziesiąt pięć lat temu nasz kraj stał się przeszkodą dla wzniecenia światowej rewolucji. Żołnierze liczącego zaledwie dwa lata Wojska Polskiego musieli bronić stolicy przed natarciem dwukrotnie liczniejszego przeciwnika. Większość słaniała się ze zmęczenia po kilkusetkilometrowym odwrocie. Przywódcy kraju obawiali się, że armia i społeczeństwo mogą nie wytrzymać naporu przeciwnika.
Piłsudski sam stanął na czele atakujących oddziałów i znajdował się w centrum operacji do osiemnastego sierpnia.
Józef Piłsudski podjął decyzję o obronie stolicy i równoczesnym uderzeniu na przeciwnika z rejonu Modlina. Według historyków wojskowości był to bardzo ryzykowny manewr, gdyż Polacy nie dysponowali siłami pozwalającymi na kontratak. Bitwa Warszawska przeszła do historii jako cud nad Wisłą, pierwsze od kilkuset lat samodzielne zwycięstwo polskiego oręża.
Historycy europejscy powiedzieli już to za nas, że była to osiemnasta najważniejsza bitwa w dziejach świata. W związku z tym i także ocalenie Europy.
Przez pół wieku po drugiej wojnie światowej propaganda uznawała zwycięstwo za niesłuszne.
Od roku trzydziestego dziewiątego do ostatniej chwili nikt nie mógł powiedzieć, że był ochotnikiem czy żołnierzem dwudziestego roku, bo to była legitymacja do wyjazdu na Dzikie Niedźwiedzie.
Podczas pobytu w Radzyminie prezydent Lech Wałęsa spotkał się z mieszkańcami. Zaapelował o wykorzystanie szansy, jaka stanęła przed Polską.
My wzięliśmy, wzięliśmy Trzecią Rzeczypospolitą w marszu. W marszu i dlatego wiele złego, no złego, wiele, wiele rzeczy zrobimy, które, które nie należałoby zrobić. No ale demokracja ma to do siebie, że ktoś kogoś wybiera, tak jak was wybrano, i wy podejmujecie decyzję.
Prezydent powiedział także, że nie jest możliwe, aby w wyborach wystartował jeden kandydat prawicy. O wygranej zadecydują programy, ale nie te, które są dziś, powiedział Lech Wałęsa.
Z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy Bitwy Warszawskiej i sześćdziesięciolecia ogłoszenia piętnastego sierpnia Dniem Czynu Chłopskiego pod pomnikiem Wincentego Witosa w Warszawie odbyła się manifestacja zorganizowana przez Polskie Stronnictwo Ludowe. Prezes P S L Waldemar Pawlak przypomniał, że Wincenty Witos, premier rządu Obrony Narodowej, potrafił zjednoczyć cały naród do największego wysiłku, który pozwolił ocalić Polskę i Europę. To zwycięstwo zwane cudem nad Wisłą ludowcy ogłosili w trzydziestym piątym roku Dniem Czynu Chłopskiego. Rosja zdecydowanie odrzuca militarną część amerykańskiego planu zakończenia wojny w byłej Jugosławii. Bośnia ustami swojego ambasadora w Wielkiej Brytanii stwierdza, nowy amerykański plan, jeśli w ogóle jest amerykański, podzieli los wszystkich innych planów. Nie ma żadnych szans.
Amerykański plan jest nadal trzymany w ścisłej tajemnicy. Znają go tylko dyplomaci państw grupy kontaktowej. Nie znają strony konfliktu w byłej Jugosławii. Już to zmniejsza jego szanse, ponieważ wojujące państwa nie życzą sobie żadnych decyzji za swoimi plecami. Pokojowi nie sprzyja też rywalizacja amerykańsko-rosyjska, przypominająca czasy zimnowojenne. Tak jak Moskwa ciepło przyjęła plan amerykański, odrzucając jednak zasadniczą, militarną jego część, tak samo Waszyngton określił jako konstruktywny rosyjski plan zwołania międzynarodowej konferencji w sprawie Bośni, nie wspomniał jednak o przyjeździe na nią prezydenta Clintona. Tak więc szansa na pokój, którą otwierała zmiana układu sił w byłej Jugosławii po zwycięstwach Chorwatów w krainie, powoli znika. Wiadomo jednak na pewno, że Amerykanie zrobią wszystko, aby do września osiągnąć jakikolwiek postęp, zanim Kongres przeforsuje zniesienie embarga na dostawy broni dla Bośni. Clinton chce zlikwidować niebezpieczną sprawę Bośni, która może pogrążyć go w kampanii prezydenckiej dziewięćdziesiątego szóstego roku.
Tymczasem w byłej Jugosławii nie czekają już na żaden nowy plan podziału Bośni. Wojujące strony same dzielą republikę na czyste etnicznie regiony. Zmierzają do raju, nieskalanego etnicznie raju, powiedział wysoki komisarz O N Z do spraw uchodźców Chris Janowski.
And uh, then Banja Luka will be uh, will achieve the barbaric goal of ethnic uh, purity.
Serbowie wypędzili z bośniackiej Banja Luki prawie wszystkich Chorwatów. Ten sam los wkrótce czeka tamtejszych muzułmanów. Prowadzą systematyczną i doskonale zorganizowaną akcję przeprawiania wypędzonych przez rzekę Sawę i jeszcze sobie każą płacić po sto marek za miejsce w łodzi. Chorwaci z kolei nie tylko wypędzają Serbów z krainy, ale systematycznie niszczą wszystko, co Serbowie po sobie zostawili w swojej dawnej enklawie. Wicepremier Chorwacji Władimir Sekes chce jak najszybciej uprawomocnić wszelkie zmiany. Uważa, że w konstytucji powinien pojawić się zapis, że w Chorwacji nie ma żadnych mniejszości, które należy chronić.
Naczelny dowódca wojsk chorwackich, generał Zwonimir Czerwenko, zagroził, że jeśli Serbowie nadal będą ostrzeliwać okolice Dubrownika, Chorwaci rozpoczną nową ofensywę. Wzdłuż całej granicy ze wschodnią Hercegowiną zostały skoncentrowane doborowe oddziały, które czekają na rozkaz rozpoczęcia akcji. Serbowie z Trebinia wielokrotnie w ciągu doby ostrzeliwali się w pobliżu Dubrownika. Są ofiary śmiertelne. Jednocześnie generał Czerwenko jeszcze raz podkreślił, że tylko militarny sojusz z muzułmanami może doprowadzić do wyzwolenia Bośni i Hercegowiny. Siódmy Korpus Muzułmański jest około piętnastu kilometrów od Donjego Wakufa, w środkowej części republiki. Muzułmani jeszcze raz wezwali mieszkańców miasta do bezwarunkowej kapitulacji. Do Donjego Wakufa przyjechał dzisiaj przywódca bośniackich Serbów Radovan Karadżić. Karadżić cudem uniknął śmierci, gdyż w pobliżu miejsca, z którego nawoływał ludność, aby broniła się do końca, spadł pocisk moździerzowy. Z kolei były prezydent krainy Milan Martić założył w Banja Luce wojskowy sztab kryzysowy i zapowiedział, że Serbowie rozpoczną tam walkę partyzancką.
Francuski kardynał Roger Etchegaray, specjalny wysłannik papieża Jana Pawła drugiego do Sarajewa,